Cześć! Teraz pokażę Ci, jak napisać i obliczyć sumę danych liczb. W pierwszym przykładzie mamy liczby 12 i 17. Suma, czyli dodawanie. Piszemy 12 dodać 17 równa się. I dodawać możemy na dwa sposoby. Od razu 12 dodać 17, co nam daje 29. Ewentualnie możemy dodać dziesiątki. 10 dodać 10 równa się 20 i 7 dodać 2 równa się 9. Wynik mamy 29. W kolejnym przykładzie mamy trzy liczby. 17, 12, 13. Tak jak mówiłam wcześniej, możemy to obliczyć na dwa sposoby. Piszemy suma, czyli dodawanie. 17 dodać 12, dodać 13 równa się. Najpierw liczymy same dziesiątki, czyli 10, 10, 10. To mamy 30. Teraz dodać, obliczamy jedności, czyli 7 dodać 2 równa się 9, dodać 3 równa się 12. Piszemy dodać 12 równa się 42. Teraz możemy obliczyć w jeszcze jeden sposób, tak zwany, które bardzo ułatwia liczenie w pamięci, czyli 17 dodać 13, co nam daje pełne dziesiątki, bo 10 dodać 10 to jest 20 i 7 dodać 3 też jest 10. Z tych dwóch, z tego i z tego mamy 30. Zapisujemy 30, dodać, dodajemy to, co nie dodaliśmy, czyli 12 równa się 30 dodać 12 równa się 42.